Zresztą już przecież pan Hołownia w jednym z tych swoich panicznych wystąpień po prostu kłamał, muszę to powiedzieć wprost, stwierdzając, że za ruskie pieniądze został napompowany Călin Georgescu w Rumunii i że u nas w Polsce też są takie niepokojące sygnały, że jeden z kandydatów jest właśnie w podobny sposób promowany. Przypominam, że ustalenia rumuńskich dziennikarzy, którzy nie opierali się na jakichś nie wiadomo skąd wziętych plotkach, tylko oparli się na ustaleniach rumuńskiej administracji skarbowej, wskazały jednoznacznie, że sponsorem kampanii TikTokowej była Partia Narodowo-Liberalna, partia z rodziny Europejskiej Partii Ludowej, która chciała uderzyć w jedność obozu prawicy i w związku z tym wykreowała taką kampanię kandydata niby idealnego, antysystemowego. No tak się składa, że takim kandydatem okazał się Călin Georgescu. On się po prostu jakby wpasował w przygotowaną wcześniej kampanię, która miała zupełnie inny cel i być może na tej kampanii zyskał, no ale przecież tego też nie wiemy, bo rumuński sąd konstytucyjny, podejmując swoją skandaliczną decyzję, w ogóle nie wskazał na żadne dowody. Mówię to nie dlatego, że tak mi się wydaje, tylko dlatego, że przeczytałem również orzeczenie rumuńskiego sądu konstytucyjnego w tej sprawie.